Siema, dziś zajmiemy się naprawą płyty głównej. Będzie to płyta główna, którą ja na co dzień używam do testowania grafik. Takie dość stare MOBO na FM1 z jakąś szóstką tutaj i piątką RAMu, to używam tylko i wyłącznie do testowania. Taki mój, powiedzmy, test bench i mamy tutaj taki problem, że w tym MOBO nie działa LAN. I na sam początek postanowiłem Wam to pokazać. Uruchomię sobie tą płytę główną. Tu jest monitor od tego. Tu mam wpiętą RJ podpiętą do routera. On działa jako AP klient na Wi-Fi i powinien mi dawać tutaj po RJ internet do MOBO. To jest do instalacji jakichś tam sterowników i innych takich rzeczy. Więc zobaczmy, czy to MOBO się czasem dłuższy moment potrzebuje przebootować. Myślę, że to właśnie między innymi jest ten problem też z powodu tego uszkodzonego LANu. O, zbootowało się. Mam obraz. Oczywiście w BIOSie karta jest włączona, to <laughs> sprawdziłem. Niech załaduje nam się Windows. Pokażę Wam, że w menadżerze zadań i tak dalej po prostu nie ma tej karty, nie jest widoczna ta zintegrowana karta, tak? Tu otwieramy sobie, nie mamy nic do wyboru, ustawienia sieci, zmień opcje karty, też nie mamy nic, więc tak samo jak sobie wejdziemy w menadżer urządzeń, w kartach sieciowych, no coś tutaj mamy, ale to prawdopodobnie są po prostu te Windowsowe, powiedzmy, rzeczy od LANu. Nie mamy tutaj jako tako urządzenia, nie? Tutaj mam tylko sterowniki do grafiki nie zainstalowane. No, ale jak widać, no po prostu nie mamy tu nic podpięte. Tak samo diody w gnieździe Rj45 nie działają. Ja sobie to wyłączę. Siema, no jesteśmy już na stanowisku i teraz zajmiemy się wymianą tego układu LANu. To jest taki układ. To jest układ RTL8111F. Mam tutaj taki układ z dysku. Został on wylutowany z jakiejś takiej płyty chyba LGA 1155, którą kupiłem za grosze. Tutaj ktoś wywalił na siłę ten mostek stąd. Kupiłem ją na części za jakieś małe pieniądze i właśnie znajdował się tutaj taki układ LANu, jakiego potrzebujemy.
I w takim przypadku, jak nie działa nam LAN w płycie, to zazwyczaj na 90% to jest właśnie wina tego, że sam ten układ jest uszkodzony i musimy sobie go wymienić. W naszym przypadku, o czym jeszcze wcześniej zapomniałem powiedzieć, ten układ grzał się do jakichś chyba 75 stopni, bo ja to przed filmem zmierzyłem sobie przy użyciu termopary. I jak zauważyliście sobie, ja zostawiłem cooler na CPU, bo nie chciało mi się jego zdejmować. Mam tutaj nałożoną fajną pastę i po prostu dobrze to działa, więc uznałem, że spróbuję to zrobić po prostu nie zdejmując go, bo tutaj nam to nie będzie przeszkadzało. Ważnym aspektem jest też to, ja sobie wezmę tutaj troszeczkę akurat folii aluminiowej. Przed wylutem tego układu stąd, ja tutaj postaram się sobie w ten sposób przynajmniej częściowo tutaj zabezpieczyć te kondensatory. Tutaj są w tym miejscu od prawdopodobnie karty dźwiękowej i plastiki z PCI, żeby sobie tego nie potopić. Tutaj niestety się przebiło. Ojej, dobra, poprawmy to. Normalnie robię to kaptonem, ale w takiej sytuacji można zrobić to w ten sposób. To nie jest problem. I tutaj to jakoś tak podogniatać, żeby to się gdzieś o coś zahaczyło. I to takie rozwiązanie też będzie jak najbardziej ok. Dobra. I z racji, że ten układ jest uszkodzony, wylutujemy sobie go hotem. Oczywiście najpierw potraktujemy go topnikiem. I z racji, że on nie jest na odzysk, tak, jest uszkodzony, nie interesuje nas, co się z nim stanie. Ja wezmę Hotair, ustawię sobie maksymalny nadmuch, dam tu równe 400 stopni powiedzmy i po prostu go stąd wywalmy. Oczywiście złapię sobie go przy pomocy pęsetki.
Dobra, układ mamy zdemontowany. On leży tutaj na bok, żeby go nie pomylić z tym układem, który mamy wylutować. I teraz w takiej sytuacji ja sobie tutaj nałożę jeszcze troszeczkę topnika. Niedużo. I ja chcę sobie tutaj ułatwić troszeczkę ten wlót. Więc na początek odpalę sobie lutownicę, bo uruchomiła się w tryb sleep. I po prostu sobie zbierzemy tutaj tą cynę bezołowiową i układ wlutujemy sobie na taką cynę w paście, która po prostu topi się w nieco niższej temperaturze. W moim przypadku jest to wersja na 183 stopnie, nie ta wersja na 138, po prostu taką mam. I najpierw rozgrzeję sobie to przy pomocy samego grota. Tu mam ustawione 380 stopni. Oczywiście na samą plecionkę, gdy zbieramy coś, warto też dać trochę topnika, żeby ten topnik przeszedł przez plecionkę, ona wtedy będzie lepiej nam wszystko zbierać. I zbieramy. I dałem może nawet za mało. Dajmy więcej. Ważne jest, że jak plecionka nam się przyklei, to trzeba ją dogrzać i nie odrywać jej, żeby po prostu nie pourywać z plecionką padów. Więc plecionki nigdy na siłę i sam grot najlepiej gdyby był dociskany tylko przez siłę ciężkości samej kolby i grota, tak? Nie żebyśmy go nie dopychali na siłę, bo wszystko poszorujemy nim. O ile przy takim SMD to nie ma jakiegoś dużego znaczenia, to przy BGA no bardzo łatwo jest coś pourywać albo podrapać laminat, co pod układami BGA, gdzie mamy bardzo dużo kulek, może zakończyć się tym, że będziemy musieli sobie solder maskę na przykład regenerować, czy ścieżki, tak? No bo jeśli solder maska będzie uszkodzona, to gdzieś na przykład kulka może nam się połączyć w miejscu gdzie nie chcielibyśmy się, żeby się łączyła z jakąś ścieżką, tak? Ja sobie tutaj to spróbuję oczyścić szczoteczką, ale niestety to się samą szczoteczką się to nie uda. Muszę wziąć IP. Dobra, mamy IP. <laughs> Dobra, wygląda to naprawdę ok. No i ok. Jest wpyte. I teraz musimy sobie wziąć ten układzik. On ma taką kropeczkę w jednym rogu, to trzeba wlutować tu, gdzie mamy ten trójkącik, który pokazuje nam orientację układu. Ten układ jest już od dołu oczyszczony, przygotowany do wlutu i właśnie wlutujemy sobie go na taką pastę. Ja tej pasty po prostu troszeczkę nałożę. W ten sposób ona powinna ładnie złapać same nóżki, nie łącząc niczego, ale oczywiście jeśli lutujemy na taką pastę w ten sposób właśnie, że nakładamy po prostu tam, gdzie jest układ, trochę tej pasty, żeby ona się porozpływała, to warto później sprawdzić, czy gdzieś jakieś nóżki nam się nie połączyły. W zasadzie powinniśmy to zrobić. Tej pasty też nie wolno dać za dużo, ponieważ układ będzie nam później na niej pływał, zamiast dobrze się przylutować. I ja na tą pastę zazwyczaj nie daję topnika, przynajmniej na tą, co ja mam. Dobra, powinno być ok. I układ należy sobie... Ojojoj. Ej, moje paralityczne ręce. Dobra. Cyk, układ sobie ustawiamy. Puszczamy. I mniej więcej pozycjonujemy. I teraz ja temperaturę na hot airze obniżę sobie na 310 stopni i dam mały nadmuch, żeby temperatura na układzie nie rosła zbyt szybko. Ja tu na początek w zasadzie dam nadmuch na dwójkę na moim Techrebalu 858D i bardzo powoli sobie to po prostu dogrzeję. Ta pasta również pod wpływem temperatury zmienia konsystencję, więc trzeba robić to powoli, po prostu żeby układ nam się nie poprzesuwał. Dobra, nadmuch zwiększę teraz gdzieś tak na 4,5.
Dobra, mamy tutaj tą cynę już w paście potopioną i ja dopiero właśnie w tym momencie sobie do niej dodaję troszeczkę fluksu i znowu dogrzewam. Dobra, i teraz poczekam sobie, aż układ troszeczkę złapie. I tutaj już mi widzę, że zrobiła mi się jedna taka kulka z cyny dość za duża. Za dużo dałem tej pasty, zdarza się. I widzę, że układ tutaj też no po prostu są połączone pola. Taką sytuację sobie załatwimy zwykłą lutownicą. Znowu do gry wchodzi plecionka. Ja tu znowu dam troszeczkę jeszcze pasty, w zasadzie fluksu. Dam tej pasty na plecionkę. I biorę sobie znowu na taką samą temperaturę, co wcześniej mój grot. I sobie po prostu boki tego układu, z racji, że tutaj jest tak, że część tych pól poza układ wystaje. Najpierw sobie może zrobię to samym grotem. W sumie samym grotem idzie to też całkiem dobrze. Po prostu cynę łapie te pola, na którym jest nieco mniej cyny.
Dobra. I teraz sytuacja wygląda tak, że już sobie tak zrobiliśmy to. Wypadałoby ten układ obejrzeć z bardzo bliska. Albo pod jakąś lupą z dużym powiększeniem, albo pod mikroskopem. Ja niestety nie mam kamery do mikroskopu i będę musiał Was tutaj na chwilę niestety przewinąć, bo Wam tego nie pokażę, bo po prostu nie ma jak. Ale ja sobie obejrzę to mikroskopem, aby zobaczyć, czy nie mamy połączonych pól gdzieś i czy po prostu układ nie jest źle wypozycjonowany, bo może być tak, że bez mikroskopu wszystko jest niby ok, układ jako tako jest w swoim właściwym położeniu, a pod mikroskopem zobaczymy, że jest troszeczkę tam gdzieś przesunięty i po prostu na przykład pole układu jest między dwoma polami na PCB i nam coś zwiera. Więc ja sobie tutaj muszę niestety wsunąć mikroskop. Dobra, wychodzi na to, że wreszcie udało mi się to ogarnąć. Niestety dwa pola mi się połączyły, musiałem sobie sprawdzić, co to są za pola, ale okazuje się, że są to pola zasilania 3 V, 3,3 V i one mogą być połączone, no bo to jest po prostu to samo, więc nie będę tego męczył. Na ten moment musimy sobie jeszcze to po prostu oczyścić stopnika. Poprawię trochę kamerę. Daję tutaj IP, to jest już na pewno wystyknięte. Mamy IP. Czyścimy sobie to. Jeszcze dam trochę tej IP. Ja sobie to jeszcze raz obejrzę pod mikroskopem, żeby upewnić się, czy nie ma nic połączone, czego nie było widać, gdy po prostu układ był nieoczyszczony, bo to czasem też się zdarza. Ocenię sobie sytuację. No, poza tymi dwoma połączonymi padami, które mogą być połączone, bo jest to zasilanie. To wygląda praktycznie jak fabryka, ale znalazłem jeszcze, jeszcze dwa piny połączone. Dlatego warto jest się nie spieszyć, wszystko kilka razy sobie sprawdzić. Dobra, ja sobie to poprawię.
No i w zasadzie mamy jak po fabryce. Wyczyśćmy to, co teraz lutowałem. I zaraz ten Majdan cały składam. Nie ten układ czyściłem, wyczyściłem jeszcze przy okazji okolice kodeka audio. Mam chyba też taki kodek, ale tutaj z nim wszystko ok. Prawdopodobnie jak wszystko dobrze pójdzie, to sobie będziemy taki kodek w innej płycie, takiej już fajniejszej, niestety chińskiej, na X99 wymieniać w przyszłości. Dobra. Sytuację mamy z wymianą układu ogarniętą. Tu mamy stary układ, on zaraz poleci do kosza. I widzimy się zaraz na moim testbenchu. Sprawdzimy sobie, czy po prostu LAN zaczął nam hulać. Dobra, czyli w zasadzie teraz pozostało nam to przetestować. Jest już jakby wpięta pełna konfiguracja. Mobo prawdopodobnie będzie potrzebowało dłuższej chwili, żeby się zbootować, no bo będzie musiał sobie wszystko na nowo ustawić, bo mieliśmy wyjętą baterię CMOS. Mamy wpięte pełne zasilanie, cooler, RAM, dysk z systemem. Włączam zasilacz, zwieram piny, Mobo wstaje. O, i już widzę, że mamy świecącą się jedną kontrolkę na gnieździe Rj45, czego wcześniej nie było. Poczekajmy teraz, aż Mobo się zbootuje. Bootuje się. Default. Teraz będzie musiał się uruchomić ponownie. Jeszcze pewnie zapyta mnie o tryb HCI. Tak, chcę. Dobra. Bootuje się. Ostrość mi zgubiło. Dobra, naprawmy to. Dobra. Oj, dobra, jest ostrość. Uroki nagrywania telefonem. Windows się już ładuje. O, i mamy sieć od razu. Widać, mamy sieć połączoną. Weźmy ustawienia sieci, zobaczmy. Zmień opcję karty. Mamy widoczny tutaj internet. Właściwości. Mamy gigabit controller. Stan. Tutaj będziemy mieć 100 na 100, bo akurat taki mam router. No ale jak widać tutaj wszystko działa. Po IP4, tak. No dobra, zgadza się. Także wszystko mamy w tym momencie ogarnięte. Mamy działające gniazdo w płycie i dzięki temu między innymi będę mógł sobie pobierać sterowniki z neta. Widać, wszystko działa. Spróbujmy załadować YouTube'a.
Widzicie, wszystko jest. Ładnie śmiga. Także ten temat mamy ogarnięty, bo wcześniej musiałem sobie wpinać telefon, udostępniać internet w ten sposób, co nie było najbardziej wygodne, więc naprawiliśmy sobie część warsztatu. Jeśli macie takie uszkodzenie w mobo, że nie działa wam ta zintegrowana karta. Podobnie w sumie z kodekiem, jeśli nie macie dźwięku, to najprawdopodobniej też jest do wymiany kodek audio. Jeśli nie macie LAN, no to LAN. Oczywiście może być to też spowodowane tym, że macie jakieś przywarcia, gdzieś jakiś rezystor jest spalony, gniazdo uszkodzone i tak dalej, ale w większości przypadków, szczególnie jeśli ten układ się grzeje jakoś nadmiernie, no 75 stopni jak on osiągał, to jest naprawdę zdecydowanie za dużo dla zintegrowanego LANu, tym bardziej gigabitowego. Więc no, wystarczy wymienić, dużo sprzętu nie trzeba mieć, w zasadzie można to zrobić samym hotem i później tylko ogarnąć, żeby te piny się gdzieś nie pozbierały. No to jakaś lupka albo mikroskop ewentualnie, możecie sobie telefonem na dużym zoomie wymienić to samemu, to nie jest żaden problem. No, dzięki za uwagę, ja jestem zadowolony. Powiedzcie w komentarzu, czy wam się film podobał. Jak się wam nie podobał, to też powiedzcie. Łapka w dół, łapka w górę. W górę bym wolał bardziej. I dzięki za uwagę.